Jak powinno wyglądać miasto dobre do życia? Jakie powinno mieć cechy?
Tego nie wie nikt, bo takich miast nie ma do końca. Są miasta, w których żyje się wygodniej, są miasta zaprojektowane dla ludzi, ale to się wiąże ze specyfiką. Nie, nie można porównywać miast. One są oparte na różnych strukturach społecznych, regulacjach prawnych. To, co mówiliśmy o Berlinie tutaj, o innych przykładach, ich nie da się implantować tutaj bez, be, tak tylko formalnie na tereny nasze, bo są inne regulacje, są inne sytuacje. Tu trzeba wypracowywać własne, naprawdę własne, własne wizje tego, jak chcemy żyć w takim, w takim mieście.
Czyli nie ma konkretnych cech takiego miasta.
Gdyby były tak, są cechy dobrego miasta, ale żadne miasto nie spełnia w stu procentach tego. Wszędzie są problemy do rozwiązania, ale trzeba rozwiązywać problemy tutaj, a nie szukać, że podobnie coś, co wygląda podobnie tylko gdzieś, można znaleźć metodę, że się ją prze-, przeniesie tutaj i że to będzie, że to zadziała. Często to nie zadziała. Naprawdę na świecie jest tysiące przykładów, gdzie działa dobre miasto, które ma na przykład bardzo złą formę, powiedzmy plastyczną, <laughs> ale nie przeszkadza to, bo to działa. Natomiast są miasta świetnie wydesignerowane, dla pewnych ludzi one działają, dla pewnych nie. No, no nie ma recept. Tutaj trzeba słuchać ludzi na miejscu, patrzeć, oglądać, godzić interesy, a i tak nigdy nie będzie w stu procentach ludzi usatysfakcjonowanych, bo gdyby tak było, to by ktoś to opracował, stworzył i pewnie by zarobił na tym dużo pieniędzy.
Eee, być dobrze przygotowane dla potrzeb ludzi, które je użytkują, czyli przede wszystkim piesi. Eee, dobra komunikacja, transport publiczny, może rowery.
Przede wszystkim trzeba czuć jakąś atmosferę odpowiednią i często to wprowadza się też przez to, że bardzo dużo się na przykład we Wrocławiu zostawia jakichś starych budynków, nawet w jakimś beznadziejnym stanie się stara zachować wszystko, bo to wprowadza też atmosferę. To wydaje mi się, że miasto, które nie czuć w nim historii, jakiejś takiej y, aury, no, też dużo gorzej się utożsamiać z nim i y, jakieś więzi społeczne zawiązywać. Także według mnie to jest najważniejsze.
A przede wszystkim powinno być dla ludzi, dla, ale dla, nie dla wszystkich, tylko dla rozmaitych grup i zbiorowości, które w tym mieście żyją. A także dla jednostek, ponieważ ono jest postrzegane też w sposób indywidualny i zbiorowy, także trudno jednoznacznie z góry zawyrokować, jakie ono miałoby być.
Jestem architektem i gdzieś ta komunikacja jest takim elementem urbanistycznym, który spaja całe miasto i może z tego wychodzę. I wydaje mi się, że miasto idealne powinno być bardzo jednostkowe, to znaczy powinno podlegać wieloletnim badaniom społeczeństwa, tego kto żyje, w jaki sposób żyje i dostosowywać się do tych warunków. I to w podobny sposób powinna też reagować organizacja przestrzeni publicznych czy, czy rozdziału budynków.
To zależy dla kogo dobre dla życia. Myślę, że różni ludzie mają różne potrzeby, więc trud- trudno mi mówić w ogóle abstrakcyjnie o tym, jakie miasto jest dobre dla życia. Mogę mówić o tym, jakie miasto jest dobre dla życia dla mnie, dla mojej grupy społecznej, czy dla ludzi, którzy się ze mną ideologicznie zgadzają.
No to proszę powiedzieć.
No, po pierwsze, miasto dobre do życia musi być miastem komunikacyjnie dobrym do życia, gdyż jak wiemy, transport jest największą bolączką miast współczesnych. Ludzie, ludzie spędzają bardzo dużo ilości czasu w, w drodze i, i w tej, w tej dziedzinie zwłaszcza miasta powinny się zmieniać. Powin... Zwłaszcza, no to, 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 już, to już jest obecnie komuna, musimy odejść od paradygmatu miasta samochodowego na rzecz transportu bardziej zrównoważonego, pozwolić ludziom poruszać się po mieście rowerem, pozwolić ludziom na nowo poruszać się pieszo po mieście, gdyż to jest naturalny sposób komunikowania się, pozwolić, żeby ludzie nie musieli mieć samochodu, mogli korzystać z komunikacji publicznej, będącej na, na bardzo dobrym poziomie. To są tak naprawdę dosyć, dosyć proste rzeczy. Nie, nie musimy wymyślać tej cudów, wystar- wystarczy, wystarczy zrobić to, co zostało zrobione w miastach zachodnich na przykład.
Oczywiście można wymyśleć miasto przyszłości, ale to są rzeczy, które wielokrotnie próbowano zrobić i w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych takie miasta miały wyglądać zupełnie inaczej niż dziś. I okazuje się, że takie wybujałe fantazje no, stwarzają więcej problemów niż realizują nasze potrzeby.
To jest bardzo trudne pytanie. Oczywiście najłatwiej, żeby na nie odpowiedzieć, trzeba byłoby zadać to pytanie mieszkańcom. Ja z punktu widzenia mieszkańca mogę powiedzieć, że ma być bezpieczne, zielone, jasne, przejrzyste, ale przede wszystkim pełne dobrych ludzi.
Przede wszystkim dobrze, dobrze zaprojektowana przestrzeń, nie tylko, nie tylko do, do funkcji typu transport, ale również no, do życia między budynkami. Kolejna cecha, no to wydaje mi się, że też jednak oferta przemysłów kreatywnych, czyli to, co robimy poza pracą, jak spędzamy czas, co do nas dociera, jaka informacja. Oczywiście to nie jest tylko oferta, tylko żeby, ta, żeby pojawiła się do tego odpowiednia informacja, właściwie do każdego, do każdego pokolenia, od ludzi starszych po najmłodszych, bo wiele ciekawych wydarzeń właściwie no, gdzieś tam znika, bo o nich nie wiemy.
Miasto dobre do życia to takie, w którym każdy znajduje swoje miejsce w korelacji z innymi jego mieszkańcami, po prostu.
No to chodzi o jakość życia mieszkańców. Miasto tworzą nie tylko budynki, ale także ludzie, także jakie to miasto ma być, to też trzeba pytać właśnie ludzi o to i, i, i zebrać informacje, dowiedzieć się, czego oni oczekują i ewentualnie troszeczkę im tę przestrzeń poprawić i dopasować do ich oczekiwań i potrzeb.
A według Pani pas, pa, miasto idealne to miasto, które ma cechy?
Miasto idealne to debata jest od tysięcy, tysiąca lat w zasadzie. Od Arystotelesa i Platona do dzisiaj trwa debata o idealnym mieście, także myślę, że nikt się nie pokusi e, e, pokazać pewien model. To są zazwyczaj takie e, informacje z gatunku utopijnych wizji, prawda, jakie to idealne miasto miało być, jak wyglądać. To jest cenne, że się o tym rozmawia, dyskutuje. A poza tym pytanie, dla kogo, na jakim etapie rozwoju społecznego, kulturowego, bo czym innym jest miasto w dziewiętnastym wieku, a czym innym jest miasto w dwudziestym wieku czy dwudziestym pierwszym. Inny jest Paryż, inna jest Warszawa, inny jest Wrocław, inny jest Pcim Dolny, prawda? Także pytanie w ogóle, co to jest miasto dzisiaj, jakie ono i czym ono jest, prawda? To jest przestrzeń zurbanizowana, według niektórych tylko i wyłącznie.
Ale trzeba pamiętać o tym, że miasto tworzą ludzie, wypełniają i po prostu to miasto ma być przede wszystkim no, dla nich przyjazne, oswojone i ma być takim miejscem, taką przestrzenią, w którym będzie im się no, w miarę dobrze funkcjonowało i żyło.
Znaczy przede wszystkim mieszkańcy muszą się dobrze w nim czuć i ja myślę, że to jest tak zindywidualizowana kwestia, że naprawdę ciężko odpowiedzieć krótkim zdaniem, jakie, jakie cechy powinno miasto nosić.
To musi być takie miasto, które przede wszystkim spełnia potrzeby codzienne mieszkańców, czyli yy, nie marnuje się tam czasu na dojeżdżanie do pracy, nie marnuje się czasu na to, żeby zarobić na mieszkanie, które kosztuje zbyt dużo w stosunku do tego, ile się właśnie zarabia. Yy, Miasto, w którym mamy blisko sąsiadów i dużo czasu możemy spędzić na przykład właśnie z rodziną i przyjaciółmi. Tak w trzech słowach po prostu.
Nie wiem, ja bym przede wszystkim dbał o skalę ludzką, czyli ten wymiar, o którym się często zapomina. Mówimy o samochodach, mówimy o, często o potrzebach osób, które są troszkę odłączone od miasta. Zapominamy przede wszystkim o pieszych i o tych najmniejszych użytkownikach, o osobach niepełnosprawnych. Niestety to jest dosyć duży problem w miastach naszych, więc przede wszystkim na to zwrócimy uwagę.
Przede wszystkim e, powinno być zanurzone w naturze, bo budujemy w tej chwili nowe, nowe partnerstwo z naturą, a drugie powinno być przede wszystkim oparte na relacji człowiek z człowiekiem, a nie człowiek z infrastrukturą, człowiek z e, różnymi aspektami działań stricte politycznych, czy też tego, co, co nazywa się komercjalizacją ogólną. Te aspekty są oczywiście również ważne, ale są trzeciorzędne.
Miasto dobre do życia powinno być ogólnodostępne, wielofunkcyjne i powinno dać się, <clears throat> dać możliwość ludziom kreacji tego miasta, tak? Pytać się ich, czego potrzebują, nawet jeżeli nie potrafią tego wyrazić słowami, to dać im możliwości, żeby w jakiś sposób nam to przekazali, tak? No bo ja również studiuję architekturę, więc jakby dla mnie to jest, to jest najważniejsze. I myślę, że właśnie szczególnie tych takich ciekawych miejsc w mieście, typu przestrzenie publiczne, które nie są takie typowe, jak my to rozumiemy, tak? Chociażby przykład placu publicznego. Nie chodzi tutaj o wielką betonową płytę, gdzie mamy wystawione kilka miejsc do siedzenia. Natomiast będąc w Kopenhadze teraz, miałem możliwość oglądania wielu takich miejsc, gdzie bardzo tanim kosztem tworzono różnego rodzaju struktury, które teoretycznie nie pasowały do całej przestrzeni otaczającej, a były pełne ludzi non-stop. I w ten sposób ożywiały całą przestrzeń, dzięki czemu działały lokalne sklepiki, lokalne bary. I myślę, że generalnie takie elementy są najważniejsze w, w dobrze funkcjonującym mieście.
Powinno dawać pole do wyboru jakiegoś. Nawet nie chodzi o to, że ten wybór dużo daje, ale to się dzieje bardziej w świadomości ludzi, że mają poczucie, że coś się dzieje z ich udziałem. I te wszystkie sondaże, chociaż są bardzo przewidywalne, to jednak zmieniają nastawienie do tego, co się dzieje w mieście.
Przede wszystkim myślę, że to powinniśmy się zapytać mieszkańców, a nie architektów, bo to ale mieszkańcy mieszkają w tym mieście, żyją w tym mieście i oni powinni decydować. Myślę, że urbaniści i architekci powinni bardziej roli, pełnić rolę taką, e, takiego, mm, powinien być zawód zaufania społecznego, a nie e, jakiejś, nie wiem, mądrej, mądrej lub niemądrej dyktatury.
Na przykład ja osobiście mam, mam e, bardzo dużą potrzebę włączenia się w, we wspólnotę miejską, e, we współdecydowanie o, o publicznych sprawach miasta, o przestrzeni miasta, o, o miejskiej polityce, o miejskich wydatkach, więc, więc uważam, że po pierwsze konieczna jest jawność wszystkich, e, wszystkich decyzji w mieście. To, to jest, to jest poziom podstawowy, żebyśmy mogli w ogóle decydować o mieście, musimy o tym mieście wiedzieć, musimy, musimy się uczyć tego miasta, musimy, musimy to miasto poznawać. To jest, to jest poziom podstawowy. Drugim, drugim poziomem to są oczywiście e, metody i środki wpływu na miasto i, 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 kształt, i, i kształtowania tego miasta. To jest, to jest oczywiście otwieranie władzy, to jest tworzenie własnych centrów władzy, to jest tworzenie e, różnych metod, na, na, metod nacisku i metod, e, metod pro, pro, propagowania swojej, swojej własnej wiedzy, swoich własnych idei na zewnątrz i, i, i większej dyskusji o mieście.
Tożsame z jednak też swoją historią, z tym, co, co już było, dlatego że rzeczywiście zapominając o tym, właściwie, no nawet jeżeli ta historia była tak jak we Wrocławiu, bardzo złożona, to, to, to jednak no, skupiamy się w tym momencie tylko na afirmacji, pewnym konformizmie życia codziennego, typu wypełnia nasz, nasze życie chociażby wizyty w centrach handlowych, <laughs> tak, czy w hipermarketach i tak dalej, czy nawet w takich imprezach, które, które, które po prostu są lekkie, łatwe, no nawet chociażby pójście na te wydarzenia sportowe, które też oczywiście są istotne dla tego, tej tożsamości mieszkańców, ale no może to nie jest jedyne, jedyna rzecz, którą powinni żyć, tak? <laughs> Tak jest przynajmniej moje zdanie, ale to jest bardzo subiektywne.
Myślę, że to takie miasto, gdzie każdy ma jakąś funkcję, jest jej świadomy, ma jakieś miejsce, nie tylko w takim fizycznym sensie, ale wie, że wypełnia jakąś lukę społeczną, że jest dla kogoś ważny i są ludzie, którzy dla niego są ważni. Dla mnie to jest taka definicja miasta dobrego.
A czy Wrocław jest takim miastem sprzyjającym mieszkańcom i czy nosi takie cechy miasta, które akurat fak- faktycznie funkcjonuje dobrze?
Nie do końca. W ostatnim czasie często widać, że mamy mnóstwo wielkich inwestycji, a brakuje nam takich małych, o których ludzie mówią na przykład w budżecie obywatelskim, który we Wrocławiu jest dużo mniejszy do tej pory niż w miastach mniejszej wielkości.
A czego brakuje we Wrocławiu?
No z y, tych wniosków, które się tam pojawiły, y, widać, że ludziom brakuje zieleni, Łatwego dojścia do szkoły, pracy, brakuje też przestrzeni, gdzie można się po prostu spotkać. Było sporo wniosków o tereny rekreacyjne, o zasadzenie drzew czy, czy przejścia dla pieszych, drogi rowerowe. To były rzeczy, które bra- bardzo brakują ludziom, a nie wielkie inwestycje, które cały czas są planowane, a nie ma na nie pieniędzy po prostu.